Chodź jeszcze, chodź jeszcze! Chodź jeszcze! Druga! Wyjdź, wyjdź!
No myślę, że wybiegaliśmy i wywalczyliśmy ten mecz e, oczywiście walką. E, ciężko było, bo graliśmy w dziesiątkę od pierwszej połowy, tak, od chyba dwudziestej minuty mniej więcej. E, my mieliśmy okazję, przeciwnik miał okazję, my wykorzystaliśmy tą jedną, no i wygraliśmy jeden zero.
No na pewno to, to nie było po naszej myśli, że od trzydziestej trzeciej minuty graliśmy w dziesiątkę. Natomiast sobie pomyślałem, że właśnie tutaj cały zespół powinien stać i mówić, bo to oni są bohaterami dzisiaj absolutnymi. To ile zdrowia i, i serca zostawili na boisku, to ci, którzy byli tutaj na trybunach, to widzieli. Myślę, że Ogromne, ogromne brawa dla zespołu, który realizował taktykę, którą gdzieś tam sobie w szatni nakreśliliśmy na drugą połowę i, i, i realizował tak skutecznie, że, że, że wygraliśmy, a to kosztowało na pewno mnóstwo zdrowia i musimy zrobić wszystko, żeby się zregenerować na, na sobotę.
No, mieliśmy przewagę optyczną, wiadomo, jeżeli przeciwnik gra w osłabieniu, e, ciężko, ciężko było stworzyć sytuację. Zespół się z Galewic umiejętnie bronił, wyprowadzał kontry i właśnie dzięki takiej kontrze zdobył bramkę. Natomiast no, my dalej walczyliśmy o to, żeby ten mecz zremisować. No ale ofiarna gra gospodarzy na to nie pozwoliła.
Jakie sobie cele stawiacie w tym sezonie, bo wiemy, że na pewno łatwo nie jest.
O ciężkie, ciężkie, ciężkie chwile, wiadomo, to jak to, jak to jest po spadku. Wiemy też, jaka jest sytuacja u nas w mieście. Dużo młodych wychowanków, dużo chłopców, którzy, którzy teraz muszą tutaj w tej piłce seniorsce, seniorskiej troszeczkę więcej pomóc. Będą musieli też się przyzwyczaić do, do innej ligi. No i mamy kilku doświadczonych zawodników, którzy, którzy mamy nadzieję pomogą tym młodym chłopcom, żeby, żeby przynajmniej tą rundę pokazać, jak wygląda gra tutaj w klasie okręgowej.